Siemano widzowie, z tej strony Aurox jeden dwa trzy pięć sześć. Witam was w kolejnym odcineczku ze Stumble Guysa na moim kanale. Jeśli widzowie lubicie ze mną odcinki ze Stumble Guysa, to szybko zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. No ale dobra, dzisiaj będziemy sobie grać w jakieś turnieje, bo ciągle gramy, bo ciągle zawsze widzowie klikamy ten e, żółty przycisk po, na dół po prawej stronie, ale dzisiaj sobie zagramy w jakieś turnieje. Jak, jak chcecie widzowie więcej odcinków z turnieju jak gram, to zostawcie publiczny komentarz pod tym filmem. Lubię jak Aurox gra w turnieje. O, i mi będzie miło. Ale my sobie zagramy widzowie turniej Triple Block Dash. Może będzie fajnie, może nie. O, tu nawet można widzowie grać ze znajomym. O, fajnie. A kto widzowie będzie chciał ze mną zagrać ze Stumble Guys? Napisz w, napisz w komentarzu. A nam już tutaj wylosuje mapkę, pewnie Block Dash, bo Block Dash to Block Dash. No pewnie Block Dash to Block Dash, ale no tak myślałem widzowie, że to będzie Block Dash, ale na Block Dashu nawet jestem dobry. Block Dash jest nawet widzowie spoko. A i jeszcze widzowie zdobyłem taką animację, czekajcie. Miałem taką fajną animację, o tą właśnie. To ją też widzowie napiszę w komentarzu. Że a teraz tutaj przechodzimy sobie ładnie. Tutaj tak, tutaj tak. O Jezu, dobra. O nie, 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 nie. Ojej. Szybko. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Jest, dobra. Udało nam się, widzowie. Dobra. Lecimy, widzowie, dalej. Block Dash znowu, ale fajnie, że ciągle jest Block Dash, bo ja bardzo lubię Block Dasha, pewnie wygram. Może nie wygram, ale może to niektórzy też mają widzowie emotki takie do spychania właśnie. Więc nie mogę być pewny, nie mogę być pewny, widzowie.
Ale dobra, tutaj sobie zachodzimy. Dobra. Dobra, tutaj pyk. Dobra. Muszę to widzowie tak robić. Ale dobra. Ale dobra, okej. O nie, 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 już wiem, kto ma jakąś emotkę, szybko. Dużo osób tu ma widzowie takich emotek. Nie mogę odpaść, nie mogę. A. Szybko. A. Nie, jeszcze parę osób musi odpaść. A. O nie. O nie. A. Nie widzowie. To jest ciężkie, naprawdę. <clears throat> Naprawdę widzowie, to jest ciężkie. Tutaj musimy co przechodzić. O, tutaj. O. O nie. Szybko. O, o. Dobra, szybko tutaj. Jest, dobra, widzowie, przeszłem. Koniec rundy, jeszcze, jeszcze finał mi został, widzowie. Ja nie mogę. Ale dobra. Lecimy widzowie z tym. No i wygląda. No i teraz widzowie na końcu Block Dash Endless. Zobaczymy. Ja już parę widzowie razy już grałem w tego Block Dasha, ale... Ale no, dobra. Tutaj pyk. Mam już dwa trzy, okej. Dobra, widzowie, tutaj pyk. Yy, teraz tutaj se skaczę. Dobra, tutaj pyk. O nie, widzowie, ten telewizor, ten skin telewizora został ma... O nie, ta kapibara ma widzowie te, tą emotkę widzicie, a tylko nie to. Nie, zostaw. Nie. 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 O Jezu. To zginął, nie. Jezu, ja nie chcę do ty. Nie. Kapibara, zostaw mnie. O, o nie. Kurde, widzowie, odpadłem. Ale przynajmniej daleko zaszłem, widzowie, no tak, daleko zaszłem.
Ja w tym czasie widzowie może albo zakręcę kołem, albo sobie kupię te klejnoty, albo sobie kupię emotkę taką. Może zakręcę sobie kołem. Zobaczę, co mi wypadnie. A nie, oczywiście widzą jakieś gówno, ale dobra. Ninja. Mam duplikat. Okej. Teraz to. Dostaję pięćdziesiąt klejnotów. O, no i od razu sobie nawet kupuję tą emotkę. Następnie, następnie będę mógł kupić tą emotkę. I ja. Ja nie mogę, widzowie. Dobra. Fajna jest ta emotka. Na co ją? Może na to. Dobra. Robimy sobie, widzowie, kolejny turniej na Block Dashu. O, widzowie, losuję mi mapkę Block Dash. Okej, widzowie, dobra. Mm. Ogólnie nie wiem to, ale... No. Um, Okej. Dobra. Nie, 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 nie. Szybko. A! Widzowie, to jest chore. Co, już tyle osób, widzowie, odpadło? Co? To zaraz pierwsza runda będzie wygrana. Co jest grane, widzowie? Ja, nie, jest, dobra, widzowie, przechodzę do następnej rundy, czyli półfinału. Teraz będzie, widzowie, półfinał, a na końcu finał. Ale dobra. No cóż, ale kolejny Block Dash. Ten Block Dash jest na półfinale. Na końcu Block Dash Endless, czyli finał. Dobra. Dobra. Tutaj tak. Tutaj tak skaczę. O nie! Kolej... Ma jakąś, ma jakąś kolejną emotkę. Nie.
No. Jezu, co ja widzowie robię? Ja nie. No, ale nie. Pyk. Dobra, tutaj jest, dobra, przechodzę do finału, czyli Block Dasch Endless. Może tym razem widzowie wygram. Oby. Ale dobra, dawaj mi tu Block Dasch Endless. Muszę pokonać takie trudne przeszkody i muszę unikać uczestników z jakimiś emotkami. Kurde, nie wiem, jacy to byli już uczestnicy, no nie. A, no to ten ma yy, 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 tą emotkę miecza, o ten z ogniem na głowie, widzowie, widzicie go? Ten z ogniem na głowie ma jakąś emotkę dobrą. O, widzicie? Kogoś atakuje. O nie, zostaw mnie. Mnie na pewno nie atakuj. Zostaw mnie. A ten diabeł? Nie, ten diabeł nie ma nic. Dobra. Ui. Dobra. O. Dobra. Szybko. O. Ja idę do środkowego. O. Szybko. O. Dobra, to już jest, widzowie, zbyt wielka przesada. Nie, zostaw mnie. Nie zaatakujesz mnie. Dobra. Nie, nie, jest, dobra, udało mi się. Dobra. Nie! <laughs> Nie. Odpadłem. No tak myślałem, że on wygrał. No nie. Wiedziałem, widzowie, że on wygrał. No kurde. Ale co on ma za nick? Nie widziałem. To będzie jakąś jego animację. No ale dobra. Ale dobra, widzowie, kupmy sobie jeszcze szybko tą animację fajną.
I na dodatek sobie kupmy jeszcze ten bilet. Ale dobra. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek ze Stumble Guys na kanale Aurox jeden dwa trzy pięć sześć albo a czy też Aurox Wam się spodobał ten odcinek dzisiejszy ze Stumble Guysa. Jak tak, to szybko zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak tego jeszcze nie zrobiliście. A po jeszcze napiszcie w komentarzu, czy mamy też częściej nagrywać Robloxa. Bo na razie tylko na moim kanale raz nagrałem Robloxa, ale jeśli się mogę dla was go też nagrywać codziennie jak Stumble Guysa. Bo Stumble Guys, bo Stumble Guysa to najczęściej nagrywam, a Robloxa tak rzadko, ale jak chcecie, to mówię też, że to Robloxa też mogę nagrywać częściej. Ale dobra, żegnam się z wami, do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku.